Witajcie, kochani. Dziś w Międzynarodowym Dniu Teatru mieliśmy spotkać się na deskach teatralnych w Sulęcinie. Chcieliśmy zaproponować wam 3 spektakle. Niestety, ze względu na panującą pandemię nie spotkaliśmy się dzisiaj, ale wpadliśmy na świetny pomysł. Przenieśliśmy się do internetu i dzisiaj zobaczycie zalążek tego, co mam nadzieję za chwilę będziemy mogli pokazać wam na scenie. A już dzisiaj przed wami niesamowite, silne kobiety, pistolety. W spektaklu Exit. To tylko mała próbka. Następnym razem zapraszamy na deski teatru w Sulęcinie. A więc muzyka!
Wiemy o ludziach tyle, ile nam powiedzą. Wiedzę tę następnie panierujemy. W skład panierki wchodzą obserwacja własna, mieszanka filtrów, autorski komentarz. Tak przygotowany człowiek ląduje na rozgrzanym tłuszczu sytuacji i jest gotowy do spożycia.
O tym, że kluczowa jest jakość produktu, a panierka jest niezdrowa, wiemy wszyscy. Produkt powinien być świeży i pochodzić z autentycznego źródła. To też wiemy.
Jednak znakomita większość ludzi wypuszcza w świat produkt wysoko przetworzony, pełen konserwantów, uzdatniaczy, ostrzyknięty wodą dla zwiększenia gramatury. Nic dziwnego, że takie ja, dodatkowo usmażone w panierce, powoduje sensacje żołądkowe, odbija się długo i nieprzyjemnie szkodzi.
Ludzie nieraz mi zaszkodzili. Nieraz sama zalegałam ludziom na żołądkach. Tak strasznie mi zależało, by być ulubioną potrawą wszystkich. Co wiesz o gwieździe?
Ona mówi,
Że uwielbia dzieci.
Mówi.
Nie musi uwielbiać, może wstydzi się przyznać sama przed sobą, że dzieci ją drażnią. Czuje się gorsza od kobiet, które dzieci lubią.
Mówi.
Bo nie chce, by ktokolwiek się domyślił.
Mówi.
Bo chce wierzyć, że kiedyś polubi. A może mówi prawdę?
Może dopiero po fragmencie o chodzeniu do kościoła skłamała. Ty wierzysz w to, co widzisz. Myślisz, lubię ją. Ona lubi dzieci. Musi być dobrym człowiekiem. Jest skromna, bo na zdjęciu ma szary golf. Ma dobry gust, bo fotel, na którym siedzi, jest gustowny.
Jesteśmy do siebie podobni. Ja też lubię takie fotele.
Sympatia wiedzie cię na koncert gwiazdy.
Jest ci tak bliska.
Jesteście takie podobne.
Gdy kurtyna opada, biegniesz do niej.
Ochroniarz zasłania drzwi.
I jeśli chcecie się dowiedzieć, co dalej, zapraszamy na spektakl. Już na deskach prawdziwego teatru, nie tego wirtualnego. Od urodzenia miałam problem. Ponoć przez pierwsze 3 miesiące darłam się w niebogłosy. Darłam się tak głośno i przejmująco, że w matczynej mleczarni ustała produkcja. Pierwsze zdanie, jakie wypowiedziałam, mając 1,5 roku, brzmiało:
Kurwa mać! Znowu w tym piecu zgasło! Jako dwuipółlatka dorwałam się do apteczki i rozdzieliłam między siebie i kuzyna tabletki. Sprawiedliwie, w systemie jedna dla mnie, jedna dla ciebie. Dla mnie duża tabletka wapna, bo byłam duża. Dla niego małe relanium, bo był mały.
Odratowano! Jako trzylatka w przedszkolu napadłam uzbrojona w zęby i pazury koleżankę, która jako pierwsza chwyciła w ramiona lalę typu Boba! Dostałam lanie pasem.
Bolało! Mając lat 5, kochałam się w blondynku, ale laurkę z okazji Dnia Kobiet otrzymałam od grubaska, który tydzień wcześniej na rytmice zrobił kupę w majty i który kochał się we mnie.
Płakałam.
W wieku 7 lat usłyszałam od taty, że wybrał mamę spośród miliona. A ja jestem tylko dodatkiem.
Zapamiętałam. Mama mówiła, że facetom nie wolno ufać, że kobiety są wredne. Mówiła:
Co ludzie powiedzą?
Bogaty pewnie nakradł.
Jak taka będziesz, nikt cię nie zechce.
Nikomu nie ufaj.
Nie jedz tyle, bo będziesz gruba.
Nie skup tego, bo raka dostaniesz.
Mając 21 lat, wyjechałam do Warszawy. Z walizką pikowaną kołdrą po babci i samooceną niższą niż Tom Cruise. Ze Szczecinem łączy mnie
550 kilometrów.
Ciąg dalszy nastąpi.
W tym szczególnym dniu dla aktorów, w dniu Międzynarodowego Dnia Teatru, twórcom życzę mistrzowskich realizacji i artystycznego spełnienia. A wszystkim widzom niezapomnianych artystycznych przeżyć.
Życzę natchnienia,
Miłości i to nie tylko do teatru.
Aktorów i ludzi w maskach tylko na deskach sceny, a na co dzień dobrych ludzi.
Zdrowia, pozytywnego myślenia, wiatru w skrzydłach i świętego spokoju.
Kreatywności i żeby zawsze było to wyjście z sytuacji.
Optymizmu. Tego wszystkiego Wam życzymy i trzymajcie się w tym trudnym dla nas momencie.
Kochajcie
Teatr.
Teatr.